Możliwość zabrania jednej z moich ulubionych gier, czyli Apex Legends, ze sobą z domu marzyła mi się od bardzo dawna, więc gdy dowiedziałem się, że Apex zmierza na Nintendo Switcha, bardzo się ucieszyłem. Teraz jesteśmy już po premierze tej gry na tą konsolę, więc chciałbym wam pokazać, jak Apex wypada właśnie na Nintendo Switch. Mam nadzieję, że odcinek się spodoba. Jeżeli tak, to nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz zasubskrybować kanał, a ja, jak zawsze, życzę miłego oglądania. Na początek garść faktów. Gra Apex Legends na Nintendo Switch w trybie zadokowanym, czyli w tym podłączonym do stacji dokującej, działa w rozdzielczości siedemset dwadzieścia p i w trzydziestu F P S-ach, a w trybie przenośnym w rozdzielczości pięćset siedemdziesiąt sześć p i również w trzydziestu F P S-ach. Mam wrażenie, że te rozdzielczości podawane to są rozdzielczości górne, bo gra czasem działa, wydaje mi się, że w niższej rozdzielczości niż siedemset dwadzieścia p w trybie zadokowanym. W trybie handheldowym o dziwo wygląda całkiem dobrze, no bo tam jest po prostu mały ekran. Jak ja grałem w trybie tym zadokowanym na dwudziestosiedmiocalowym monitorze, to wyglądało to dość rozmazanie i dostrzeżenie przeciwników było problematyczne. Większość gameplayu, który dzisiaj zobaczycie, pochodzi oczywiście z wersji zadokowanej, no bo ciężko się nagrywa kamerą konsolę w trybie handheldowym, ale kawałek gameplayu również dla was, jak widzicie, mam. Odpowiadając od razu na pytanie, czy warto zagrać w Apex Legends na Nintendo Switch, no to odpowiem tak. Jeżeli nie macie możliwości zagrania na innej platformie, to jak najbardziej tak, bo Apex Legends na Switchu również jest tak samo dobrą grą jak na innych platformach, ale jeżeli możecie zagrać na P C lub na innej konsoli, no to ja to polecam, bo te trzydzieści F P S-ów, które również nie są stałe, ta niska rozdzielczość trochę zabiera e, zabawy z gry. Na pewno da się do tego przyzwyczaić, na pewno dla osób, które wcześniej nie grały, tak jak ja, na P C-cie w wyższym, e, wyższej rozdzielczości i z większą ilością klatek, no to będzie łatwiejsze do przełknięcia. Także jeżeli chcecie zagrać poza domem, no to nie ma innej możliwości. Nintendo Switch jak najbardziej tak, ale jeżeli chcecie w domu grać w Apexa na Switchu, a macie możliwość na czymś innym, to grajcie na czymś innym. Gra jest tak samo dobra jak na każdej innej platformie, tylko działa sporo gorzej. Jezus Maryjo. No ale działa! Ale działa. Jest mapa. No jest mapa. Działa. No działa, no, no działa. Co tu dużo mówić, działa. This game works. Gdzieś słyszałem strzały, ale nie wiem gdzie.
Ej, normalnie przepraszam wszystkie osoby, które ze mną grają na konsoli. Już wam współczuję, nie?
Listen up. There's a new kill leader.
I killed the whole squad.
Ja go w ogóle nie widziałem, nie? Jezu, ja ich w ogóle nie widziałem.
I killed the whole squad. Cool.
Czat, ja ich w ogóle nie widziałem.
One moment. Gotta use a Phoenix kit.
Jakby w tej rozdzielczości oni byli tak mało widoczni. Masakra! Jezu, ja nie wiem, to jest krzak czy koleś? Niesamowite, co?
Good job, me. Whole squad down.
Weź poceluj tą kuźwa tą...
Round two. Let's get that countdown going. Eyes to the sky. Supply ship coming.
Using grapple.
Noż kurwa mać, no.
Replicator coming at you.
Replicator incoming, friends.
Ring flare detected.
I am taking fire. There is opening near me. Uh-oh.
Hold on to your knickers, ladies. New kill leader appointed.
Nie musiałem nawet trzymać gałki.
Only ten seconds left. Cool. Giving my shields a recharge. I
Better watch it.
O fuck! To było close!
I killed the whole squad. Cool.
To było close, chat! To było tak close!
Recharging shield.
Ja pierdzielę, jak to było close!
Who's ready to fly on a zip line? I am. I am taking fire.
Red flares incoming. I love this part.
Giving my shields a recharge.
Ring's closing. Let's see some movement, shall we?
Woo!
Recharging shields.
Let's go!
Goodbye, champion.
Apex Legends na Nintendo Switch!
Yes, I'm inside the next ring.
We are rocking, baby! We are rocking!
Ring's moving. Run, run, run.
Took out an enemy. Close. It's near. Good thing I can move. Line deployed. I am taking fire. thirty seconds until close. This is very exciting. Giving my shields a recharge.
Jakiś ogarniacz.
Only ten seconds left. Cool.
Alfa. trzy złote.
Kuźwa!
Pewnie zrobisz.